Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym customie do Tomb Raidera. Eee, I zaczynamy. Tak. Od razu na miejscu pierwszym zapis, standardowo. Eee, dobra, myślę, że możemy tam zejść. Tylko... Dobra, tutaj sobie zejdziemy. Zapis, zapisik oczywiście. O, dobra. I znowu chciałem zapisać, aczkolwiek nie będę tego robił, bo co chwilę tego też nie zamierzam <laughs> robić. Spadaj. Mm. Kawałeczek na, e, już e, grałem, ale to tylko dosłownie chwileczkę. Ja dojdę do tego miejsca i powiem, w którym miejscu byłem już, bo sprawdziłem, jak mi się nagrywa i w ogóle. A przy okazji tak, żeby się dowiedzieć po części, co trzeba mniej więcej zrobić, ale i tak w całości nie przeszedłem go, więc... Więc... Yy, no, powiem, w którym miejscu i będziecie... Ja sam będę w szoku i zdziwiony zapewne, że... No, że yy, dalej jestem już, bo to, co akurat tutaj do tego miejsca, gdzie dojdę, to będę, to już wiem, ale o tutaj też już wiem, gdzie trzeba iść. Tutaj jest apteczka gdzieś, o, tutaj. On jest po części na ślepo i po części już e, kawałeczek grałem, no. Ale po części jest na ślepo. Tutaj jeszcze byłem. O! O! Tamtym poprzednim razem jak grałem, to więcej życia straci, straciłem. Tak, i tutaj, tutaj e, te drzwi już miałem otwarte i tam nie poszedłem, bo niestety zatrzymałem nagrywanie niechcąco i teraz jeszcze raz to robię. <laughs> Więc no, kawałeczek muszę robić już to, co wiem. A później już dalej nie będę wiedział, co robić najprawdopodobniej. Chyba że się domyślę. Ale to zobaczymy. Zobaczymy, jak mi pójdzie. No. Może Laro zapisz, lepiej się... O. Dobra.
Ja nie wiem, czy już mogę odskakiwać do tyłu. A, ale to, to nic mi nie dało, bo to jest... Lol, ja zamiast zejść tam na dół... Aj. No, zeskocz, Laro, proszę cię, kobieto. No, gdzie tak biegniesz daleko, kobieto? Dziękuję. <laughs> Dobre, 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 naprawdę dobre to było. To był piękny widok. Wow! Oh my god. Nie. To był piękny widok. Laro, tylko nie za bardzo się nie opuszczaj. No idź, weź to, Lara. Kurde, dziaduwo jedna. Bo... <laughs> Sorry za moje dziwne odgłosy, ale staram się, żeby mnie ten stwór nie zjadł. I nie wiem, a zaraz wejdziemy tam na górę i zobaczymy, czy w ogóle jakieś tutaj sekrety są i w ogóle e, co tutaj jest do znalezienia, bo nawet mm, osobiście nie patrzałem, co tam jest tak dokładnie. Pomimo, że już grałem, ale nie patrzyłem. O, tak wyglądają e, save, load. E, to jest ten, ten, ten tutaj do tego. Apteczka duża, mała, flary. E, to jest, wygląda jak okulary z słuchawką i mikrofonem, aczkolwiek to jest lornetka. Pistolsy i zobaczmy sekrety. siedemdziesiąt? Nie, to jest niemożliwe, żeby to było siedemdziesiąt sekretów. Przestańcie, ludzie, bo aż mi od grania to... siedemdziesiąt sekretów to jest od cholery i ciut ciut. I teraz tam na dole się otworzyły drzwi. Wow! Kamera, nie szalej. O!
No i tutaj jeszcze byłem. Więc nie wiem, po co ja tutaj zapisuję, skoro ja wiem, co tutaj będzie. O, motylki. Te, pfu, motylki, Boże, nietoperze, kurde, Kamil. Zastanów się, co ty gadasz w ogóle. Jakie motyle? Przecież to nietoperze są. Pff. Oh my god. No tak, też jest godzina już dosyć późna, to dlatego być może mi się już myli. Ale tylko w godzinach wieczornych mam e, w domu spokój. Mogę spokojnie nagrywać. O, jak fajnie mi Larę tu ustawiło. Było widać fajnie. Dobra. I tutaj już byłem też jeszcze. Zaraz tam na górze pewnie będą teraz te drzwi tutaj otwarte. I już mówię, w którym momencie przestałem nagrywać. Jakoś nie wiem, nacisnęło mi się, nacisnął mi się ten przycisk, nie wiem jakim cudem. Ale tutaj właśnie, w tym miejscu, e, przy tej, e, przy tej dźwigni, e, skończyło, przestało mi po prostu nagrywać, nie wiem. I muszę jeszcze raz. Ale od tego miejsca już nie wiem, co dalej będzie, więc... Więc, e, no zobaczymy. Wiem tylko tyle, że ta dźwignia otwiera tamte drzwi na górze, gdzie te stwory były bodajże, z tymi rogami. I tam już nie byłem. Tak, i tutaj już nie byłem, więc nie wiem, co tam jest i co tam mnie czeka. Dlatego też y, zrobimy zapisik, oczywiście. Czekaj, Lara. No, zrobimy tak, bo to ja widzę, że... O. No i teraz czeka nas długa, długa, ogromna wspinaczka. Ale wiecie co, ja sobie zapiszę już w tym miejscu, żebym już później tutaj nie wracał. Bo wkurzyłbym się nieziemsko, jeżeli bym musiał się tutaj cofać jeszcze raz. Spadaj, rogaczu. Co ty ode mnie chcesz?
O, i co mnie tu czeka? Lepiej skaczemy! Wow! Ale fart! Fart, fartem, normalnie fartem mi się to udało. Super. Wow, aż nie wierzę normalnie. Widok był fajny, to trzeba przyznać. No dobra, Lara, ale co dalej? Uuu. Uuu. Czy tu kolce będą? Fuck. Zaraz, zaraz, Laro. Ja nie wiem, co ja mam tu zrobić. Czy ja mam tam skoczyć na tą drabinę i pójść tą drabiną do góry, wyżej gdzieś? Mm, chyba wyżej się nie da, Lara, nie? <laughs> O, o. I co to ma być w ogóle? Bez kitu, co to ma być? Wow, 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 nie rozpędzaj się tak, kobieto. Tam jeszcze w tle słyszę, jak te rogacze biegają. Czy ja mam tutaj skakać? Coś mi się zdaje, że chyba mam skakać. Ale wiecie co, wskoczymy do tej wody. Wow, fartem trafiłem. O, tam coś na dole jest. Ale zaraz zobaczymy, czy tutaj czegoś nie ma w tej wodzie. Jakiegoś przejścia być może, albo coś w ten desen. Nie, raczej tu nic nie ma. Tu jest ta piramida jakaś. No i dobra, ale jak ja mam wrócić teraz z powrotem? Yy, aha, tutaj rozumiem. No dobra. To zrobimy zapisik. Wow. Tam flaga czerwona jakaś i góry. Ło, pff. Nie było tego. Myślałem, że ona nie przeniknie przez y, tą teksturę. Ale to mnie rozbroiło. Czy coś mi tu wyskoczy zaraz? Naprawdę nie chcę. O, o. Nie! A, i teraz na rękach mam iść? Uuu. To czeka na spory kawałeczek. To lepiej zapiszemy, tylko jeszcze popatrzymy, czy z boku czegoś tu nie ma. Nie ma. Dobra.
No to lecimy. No to jak tam u was jest pogoda? <laughs> Bo zanim dojdę do tego miejsca, to jest chyba... O, o. Kamera się zmieniła, nawet piękny, ładny widok. Znaczy piękny, no w sumie nic w tym pięknego nie ma, ale za to ładny widok. No dobra już, kamera, nie świruj. O, o. Wow, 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 wow. Fuck, co tu się dzieje? Czy oni się tu będą tak e, pojawiać, te nietoperze? Fuck. Więcej was tu nie mogło być? O, i zostawił mi dużą apteczkę, nietoperki zostawił mi dużą apteczkę, super. A może już była tu wcześniej, tylko nie zwróciłem uwagi po prostu na nią? Nie wiem. A propos jeszcze Lary. Ładnie wygląda w tym stroiku, taki niebieska ta bluzeczka na ramionczkach. E, rękawiczki bez palców niebieskie. No i reszta oryginalne. Dobra, zapisik. To jest woda? Nie. Już myślałem, że woda. Wow, skakanie się szykuje. Mm. Ja lubię skakać, naprawdę lubię. Ale nie, nie, dobrze, to jednak zjechałaś tu, no to dobra. Bo myślałem, że może gdzieś tam coś z tyłu będzie leżeć. I nie, nie wiem, czy wyceluję, aczkolwiek spróbuję. Ale zaraz, bo tam może być coś na górze jeszcze. Eee, to wiecie co, ja się tam jednak cofnę. Lara, nie tak. <clears throat> Jak ja cię uczyłem wchodzić? No właśnie.
Czy tutaj coś jest? Nie ma nic. Uuu, beznadziejnie, Laro. Beznadziejnie. Nie spodziewałem się tego, że tu nic nie będzie. Myślałem, że chociaż jakaś mała apteczka będzie. Chociaż już nie wspomnę o dużej, ale to już nie ode mnie zależało. Ale ja chociażbym tam dał dużą apteczkę, albo małą może, albo naboje jakieś, albo wiem, albo bym dał ten e, lupę do tego, do rewolwera, czy jak on tam, czy magnum, nie wiem, w każdym razie tą lornetkę taką bym dał tutaj. W ogóle mam? Nie, Uzi tylko tutaj mamy, dobra. O, tam trzeba iść. Oh my god. Oby się udało. Laro, musi się udać. Czy coś tu mi zaraz na łeb poleci? Mhm. Z pewnością coś mi tu na głowę spadnie zaraz. Coś mam takie dziwne przeczucie. Wolę już uciekać szybko. A nic tam nie spadło, fuck. A ja już uciekam. No tak, bo ja się po prostu boję, żeby nie zginąć. Bo nie zamierzam w tym, w tym customie w ogóle ginąć. Nie tylko teraz, ale i w ogóle w tym akurat. Więc no to zobaczymy, jak będzie szło. Mm, propos jeszcze jednej rzeczy, bo ostatnimi czasy właśnie przestałem nagrywać Colt Zero. Eee, niedługo, może jeszcze kilka dni, może już jutro albo pojutrze, no za kilka dni w każdym razie, bo nie wiem, kiedy też ten filmik będzie na YouTubie. Eee, to będę nagrywał po prostu już e, ostatnie tam odcinki mi zostały chyba ze trz-, nie wiem, może z pięć odcinków jeszcze. Mm, I to będzie koniec tam z tego Colt Zero, nie? Będziemy kończyć, ale to jeszcze, jeszcze daleka przyszłość jest. Tam coś się na zielono błyszczy, znaczy błyszczy, no świeci się na ścianie, to tam coś może być. Oho.
Ło, a jeżeli mi żyć ten zdro... Pół zdrowia, powietrza braknie? O nie, na szczęście nie brakło. O kurde. O kurde. Laro. No. Ale se wybrałem moment, po prostu rewelacja. Czekajcie, zaraz tak o zrobimy. To gdzieś będzie... O, tutaj. Lepiej zapiszę, bo to różnie bywa. A jednak dobrze, że tu wpłynąłem. A nie chciałem, bo nie wiedziałem, co to może być. Dobra, to tam pewnie się te drzwi chyba otworzyły, tak? Ale zgadłem. Tutaj widzę, że jest tak zrobione, że mm, na każdym kroku jak coś się robi tutaj, to otwiera się drzwi. Tam coś jest? Nie ma. Żeby no w każdym razie, że z, z jednego miejsca idziesz, wkładasz coś do dziurki i, yy, i zaraz parę kroków wcześniej drzwi się otwierają. Tak było w tym przypadku. Dobra. Ale trzeba przyznać, no niezły jest. Mi się akurat on podoba, pomimo że tam widać te takie... E, już jakoś to twórca mógł zakryć, nie wiem, jakoś w jakiś sposób, ale pomimo to i tak mi się podoba. Co to? Muzyczka to chyba koniec. Czy zgadłem?
E, tak, i tu w tym miejscu właśnie już pod koniec mi wywaliło, nawet nie zdążyłem się pożegnać ani nic, także e, dziękuję wszystkim za uwagę. E, fajny custom, no dosyć e, fajny, no tylko że jakoś mogli, nie wiem, mógł twórca naprawić ten błąd, ale to w, przeważnie w customach się trafia, że w, pod koniec gry już nagle bach, wywala i, i nawet e, grająca osoba, nawet która tak jak, jak ja, która nagrywa, nie zdąży nawet się pożegnać ani nic, chyba że już wcześniej grała w ten custom, no to już wie, co tam się będzie działo i, i już zna go, tak? Ale jeżeli ktoś, kto nie grał, to nie wie i wywala. Nawet nie zdąży się pożegnać. Także dziękuję wszystkim i trzymajcie się. Na razie, cześć.